Witam Was serdecznie jako amator, filozof i człowiek, który lubi rozkładać wszystkie rzeczy na czynniki pierwsze. Doszłem do takich wniosków, które Wam teraz przedstawiam o demografii Europie, która moim zdaniem jest czynnikiem tego, co się dzieje dzisiaj, czyli emigracji, Zielonego Ładu i może jeszcze innych problemów. Może nie wszystkich, tak, bo wojna i inne sprawy, no to trzeba by jeszcze osobno rozłożyć, ale to, że w Europie coraz mniej rodzi się dzieci, moim zdaniem to był taki główny problem i reformy państw i wprowadzanie różnych systemów, które miały tego zapobiec. Jak na przykład pieniądze socjalne za dzieci, zachęcić właśnie rodziny, żeby miały wyższy standard życia i chciały mieć większe potomstwo. Bo na terenie Europy się aż tyle nie orientowałem, tyle co Polski, to Wam powiem, że my mamy z tym problem już od nowego stulecia, czyli po 2000 roku coraz mniej ludzi się rodziło. Jak w II Rzeczpospolitej się 5 dzieci rodziło na rodzinę, w latach 70., 80. rodziła się trójka dzieci, to po roku 2000 była to już tylko dwójka, a obecnie mamy 1,3, czyli można powiedzieć, że wymieramy. I o ile wiem z historii, państwa zachodnie też już miały ten problem i moim zdaniem dlatego też otwarły się na uchodźców. O tym tak się aż nie mówi, bo jak nie umieli znaleźć rozwiązania, żeby w swoim własnym narodzie pobudzić dzietność, no to trzeba bardziej się otworzyć na obcokrajowców, żeby to oni tą gospodarkę ruszyli. Bo jak wiemy z historii, która mnie niezmiernie interesuje, że wszystkie państwa, które podbijały świat, jak Niemcy nazistowskie, czy Niemcy Bismarcka, czy Francja Napoleona, czy Rzym, zawsze wyróżniały się tym, że miały większy przyrost naturalny od innych państw i był wyższy poziom napędu gospodarczego. Wiadomo, czym więcej ludzi, to też lepsze wynalazki, więcej szansy na zdobycie dobrych wynalazków. Jedynym chyba tego ustępstwem to była Mongolia. Może było więcej takich państw, które miały tylko jeden pewien dobry wynalazek i taktykę, która zastąpiła mniejszą populację, by zdobyć, podbić jakieś tam tereny. A doprowadzając nas do czasów teraźniejszych, gdzie mamy tak, że są wypłacane emerytury, które nie są zbierane od początku do końca, tylko zawsze młodzi pracują na starych. I rządy, mając to na uwagę, że mógłby być wielki kryzys i na siłę próbują zastąpić i sprowadzać właśnie młode pokolenie, czy pokolenie, które bardziej się, że tak powiem, rozmnoży. Bo też z moich obserwacji wynika, że czym biedniejsza rodzina, tym bardziej dzietna, chyba że zaliczamy do tego jakieś gwiazdy sportowe, bo tam zauważam też większy przyrost naturalny, jak powyżej dwójki czy trójki dzieci. I tak jak widzimy, Europa Zachodnia sobie z tym poradziła, sprowadzając emigrantów, ale jak widzimy, 20 lat później mają dość mocne problemy, gdyż ci ludzie niekiedy nie potrafią się dostosować do danego społeczeństwa, do którego przyszli mieszkać. I teraz zastanówmy się sami, bądźmy racjonalistami w naszym kraju. Widzimy, co się dzieje. Teraz mamy najgorszą dzietność w Europie, że gdyby ten trend się utrzymywał, to za jakieś ile, 80 lat będzie nas tylko 15 milionów, a obecnie jest 38. To wyobraźcie sobie, że jak nie my, to ktoś by tu też musiał nas zastąpić. Na Ukrainie jest wojna, więcej ludzi tu już nie przychodzi, a oni byli najbardziej zbliżeni do nas. A jak widzimy, nie za bardzo nam tutaj z Afrykańczykami czy muzułmaninami się współpracuje. Nie uważam, że może to są źli ludzie, tylko odmienność kulturowa jest może zbyt duża i może dochodzić do zbyt wielu napięć. Czyli jak debatujemy na różne to tematy wojny w Izraelu, wojny w Rosji i Ukrainie, to moim zdaniem powinniśmy się skupić tutaj. Ja sam już zacząłem myśleć, bo byłem dość mocnym egoistą i mówię sobie, jak nie umiem się z nikim dogadać, moje życie też się potoczyło jak potoczyło, to mam wygodnie się, mam dobre życie, mogę nawet być rentierem za parę lat, albo już nawet, zależy tylko właśnie ile wydajemy i w jakim standardzie żyć, to po co mi dzieci, po co myśleć o swoim pokoleniu, jak ja sam mogę przeżyć te życie bardzo wygodnie. Tylko jak to wielu z nas mówi, jesteśmy też narodowcami, kochamy swój kraj i chcielibyśmy, żeby ten kraj dalej istniał. No i bez naszego dalszego pokolenia będzie to skazane na wymarcie, albo inna rasa zastąpi, że tak powiem, nasz kraj. Chyba że inaczej to widzicie, bo jeszcze jest nadzieja w technologii, która na przykład nie będzie potrzebowała już tyle ludzi, bo będzie nas wyręczała w różnych pracach, jak to maszyny, sztuczna inteligencja. Może tak być. Można być optymistą jak najbardziej. Też tak to lubię robić i może tak się to potoczy, że technologia sprawi, że nie będzie nas tylu potrzeba. Tylko moim zdaniem Niemcy, Francuzi dawno to już zauważyli, że ta technologia aż tak szybko nie idzie, jednak te ręce do pracy są potrzebne i ściągają z innych krajów, czy nawet z Polski obcokrajowców właśnie do pracy, przytrzymując główne stanowiska u siebie i jakoś próbując nad tym zapanować. Czy to im się uda, nie wiem, życzę im tego, żeby tak. Bardziej bym się bał, żeby doszły do władzy skrajnie nacjonalistyczne jakieś tam poglądy, tak jak na przykład za Hitlera, jeszcze doszedłby do tego jakiś kryzys, no i ludzie by znowu postanowili robić jakieś tam czystki albo wojny domowe między sobą. Też mogę sobie wyobrazić taki Taki podział historyczny albo taki los, który może nas czeka, ale wolałbym jednak inny. Tak więc zróbcie sobie różne debaty, jak to robicie, różne rozmowy i może zastanówcie się nad tym, jak skłonić naszych rodaków do, żebyśmy się lepiej rozmnażali między sobą i dalej przekazywali te geny i nie wymierali jako naród, tylko te 2,0 to jest te minimum, albo nawet, że tak powiem, powiększali swoje siły w ludziach. I teraz trochę dla tych ludzi, którzy lubią teorie spiskowe jak płaska ziemia, to zwróćcie uwagę, parę takich głównych tylko argumentów podam, ile pieniędzy trzeba by poświęcać na to, żeby to dalej było w sekrecie, żeby tyle narodów, tyle naukowców milczało i jakie pieniądze trzeba by im płacić. To tak samo jak niektórzy ludzie myślą, że szczepionki nas zabijają, wiele ludzi chce nas zabić, a moim zdaniem tak naprawdę chcą nam pomóc, żeby ta śmiertelność była jak najmniejsza i ta liczba ludzi była jak największa, bo czym dłużej żyjemy, teraz po 40 dużo ludzi nawet zakłada rodziny i że tak powiem, prokreuje się, przedłuża ten swój gatunek, dlatego narodom zależy, tym bogatszym, żebyśmy żyli dłużej w dostatku i dłużej mogli pracować. Bo wiadomo, jak jest mniej młodych ludzi, to niestety starsi będą musieli dłużej pracować. Dlatego też ta teoria, że chcą nas zaszkodzić, zabić, jakoś też nie ma sensu, jak sami się nie rozmnażamy i sami znikamy z tej powierzchni ziemi, nie przedłużając naszego gatunku na tyle, ile byłoby to potrzebne. Tak samo Zielony Ład. On nie służy, żeby was <laughs> zniewolić, tylko wam przedłużyć życie, żebyście nie żyli w toksycznych środowiskach, żeby nie było firm, które za wszelką cenę chcą się zachłapać, nachłapać, wylewając jakieś toksyny albo psując wasze środowisko, tylko żeby wprowadzić zrównoważony rozwój. Tak więc moim zdaniem większość ludzi bije głową w mur na TikToku, krzywdząc siebie i innych, nie zważając na taki prosty problem, że sami wymieramy. I jeszcze na żadnym <laughs> live'ie nie widziałem takiej tematyki, żeby podjąć jej i znaleźć jakieś sposoby albo wpłynąć w ogóle na ludzi, na tą świadomość, że to, co się dzieje z naszym narodem, to tak samo jak mogliby podjąć też temat doktora Calhouna, który mysią utopię wprowadził i jeśli myszom zapewnił dostatek, nie było żadnych zagrożeń, żadnych zwierzątek, które te myszy jadły, to te stado za każdym razem wymierało. I podobne wnioski dzieją się właśnie z tymi bogatszymi narodami. Jak ten, to sobie o tym poczytajcie, bo ciekawy temat naprawdę. Niedawno też prowadziłem dyskusję i trzymałem się tego tematu, że jednak mamy lepszy rozum i myślenie i widzimy więcej rzeczy i zagrożeń niż myszy, Ale jednak moim dyskutantom zwracam honor, że mają rację, że może nawet taki scenariusz stać się z nami, co z takimi myszkami. W sumie też nasz naród do tego dąży, bo jak macie dzietność 1,3, no to znikamy. I teraz pytanie dla was, dla słuchaczy, dla nas, dla rodaków. W jaki sposób byście wymyślili, żeby ten trend odmienić? W ogóle czy mamy taką świadomość, co się dzieje i co się z tym liczy, jakie te zagrożenia nas czekają w przyszłości, jako już będziecie starsi na emeryturze albo choćby już po 40 czy po 50. I ostatnia dygresja, podobała mi się takiego Rosjanina, który powiedział, że lubi Polaków, bo marudzą. Oni nie marudzą i mało działają, ale znowu my bardzo marudzimy i też niewiele działamy. To może zmieńmy tą tendencję, marudźmy i szukajmy rozwiązań i po prostu wprowadzajmy je w czyn. Czy coś wyjdzie, czy nie, wyciągajmy wnioski, uczmy się na błędach. Tego wam życzę. Trzymajcie się, do usłyszenia.